Cześć kochani, witam Was w nowej serii, którą postanowiłam rozpocząć na moim kanale. Już długo, długo myślałam nad taką serią, która będzie naszą pogadanką, naszym takim rozmyślaniem nad różnymi tematami, ponieważ często pytacie mnie, co myślę na taki temat, co myślę na inny temat. I ja czasami staram się zrobić filmy z serii Aliss radzi, ale nie chciałabym, żeby to były jakieś typowo moje porady, tylko żeby to była taka nasza dyskusja, żebyście wydawali tematy, o których chcielibyście posłuchać, o których chcielibyście zaczerpnąć mojej opinii, zobaczyć, co ja mam na ten temat do powiedzenia. Tak więc pomyślałam, że zrobię taką serię krótkich filmów, powiedzmy 7-minutowych, to będzie takie 7 minut dla nas. I będziemy mogli sobie podyskutować właśnie na takie tematy, które Was interesują, czyli będziecie mieli pełną kontrolę nad tym, co pojawi się w tej serii. Mogą to być tematy wesołe, mogą to być tematy trudne, ciężkie, jakieś problemy życiowe, może jakieś rady dotyczące jakichś kwestii. Także ja jestem otwarta na propozycje, myślę, że to może być coś nowego, coś ciekawego. No i też proszę Was, żebyście brali w tym udział, ponieważ bez Was ta seria nie będzie miała w ogóle żadnego sensu. Tworzę ten kanał razem z Wami, bez Was to wszystko jest niczym. Dlatego pomyślałam, że fajnie będzie, jeżeli pojawi się taka seria, która będzie wymagała Waszego pełnego udziału, tego, żebyście się w to angażowali, żebyście wypowiadali swoje myśli, swoje opinie, żebyście dawali propozycje kolejnych tematów do dyskusji. Nie wiem, jak często będą pojawiały się te filmy. Myślę, że może raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, w zależności od tego, ile tematów, ile propozycji z Waszej strony będzie napływało. To postaram się to tak często dodawać, jak to możliwe, ale nie chciałabym też, żeby to było za często, ponieważ myślę, że raz w tygodniu, dwa wystarczy. Jeżeli oglądacie mnie już jakiś dłuższy czas, to wiecie, że ja właściwie zaczynałam od takich filmów, może nie motywacyjnych, ale pogadankowych, w których mówiłam, jak ważna jest pewność siebie, o tym, jak ją zdobyć. Wydaje mi się, że ten film jeszcze jest na moim kanale, jest to jeden z pierwszych filmów, także jeżeli jesteście zainteresowani jakimiś filmami z moimi poradami, przemyśleniami i tym, co ogólnie już się pojawiło na moim kanale, to wszystkie te filmy postaram się Wam wypisać w opisie razem z tytułem filmu, żebyście mogli zobaczyć, co tam już się pojawiało, a czego jeszcze na moim kanale nie ma. Także mój kanał nie polega tylko na tym, żebym pokazywała Wam jakieś kosmetyki, których używam, czy moją poranną rutynę, czy też jakieś hole zakupowe. Oczywiście to też jest jakaś część tego, ale ja bardzo sobie cenię rozmowę i uważam, że wielu osobom możemy pomóc, jeżeli o czymś rozmawiamy właśnie głośno, czyli jeżeli wszyscy razem podyskutujemy na jakiś temat i po to właśnie ta seria jest. Zdaję sobie sprawę, że jest takich filmów mnóstwo w internecie, gdzie wiele osób mówi o różnych rzeczach na różne tematy, ale moim zdaniem ile ludzi, tyle opinii i nigdy tego za mało. YouTube ma teraz taką wielką moc, że właśnie możemy się komunikować i uważam, że trzeba zawsze znaleźć sobie w ciągu dnia jakieś 10 minut, 5 minut, czy nawet minutę na to, żeby pomyśleć nad tym, co się u nas dzieje, pomyśleć nad życiem, nad tym, jacy jesteśmy, bo czas szybko mija i wszystko robimy w biegu, w biegu idziemy do szkoły, w biegu idziemy na uczelnię, wracamy, jemy obiad, idziemy na jakieś inne zajęcia, zajęcia pozalekcyjne, potem trzeba odrobić pracę domową i już iść spać. I w tym wszystkim nie zawsze znajdujemy czas na to, żeby pomyśleć o czymś, zastanowić się nad jakimiś tematami, nad tym, że ktoś obok Was może mieć jakiś problem, a Wy może jesteście w stanie mu pomóc. Także chcę, żeby to było takie miejsce, w którym wszyscy się spotykamy, nieważne o jakiej godzinie, bo na mój kanał możecie wejść po prostu i rano, i wieczorem, i po południu, kiedy znajdziecie to parę minut. I wtedy możemy te parę minut poświęcić właśnie na to, żeby pomyśleć na jakiś temat, zastanowić się. Wy będziecie mogli wyrazić swoje opinie i to, co myślicie, i to będzie dla mnie chyba najważniejsze w tej całej serii, żebyście właśnie Wy wkładali coś na ten kanał. Ja wszystkie Wasze komentarze będę czytać, może niekoniecznie na wszystkie będę odpisywać, bo będę starała się właśnie te kwestie poruszać w kolejnych filmach, także dajcie mi koniecznie znać, co chcielibyście zobaczyć w pierwszym takim prawidłowym odcinku, ponieważ dzisiaj taki wstęp. Przeczytam wszystkie Wasze komentarze i być może sobie zaplanuję już parę filmów, może z dwa, może z trzy do przodu. I postaram się Wam też mówić, o czym będziemy w przyszłym tygodniu rozmawiać, także będę starała się wybierać ten jeden temat do przodu, żebyście mogli się przygotować, mogli wiedzieć, o czym będziemy dyskutować. Nie wiem dokładnie jeszcze, jaki dać temu tytuł, ponieważ nie są to jakieś pogadanki, nie jest to chyba też dyskusja, ale myślę, że to będzie jakieś parę minut dla nas, nie wiem, 5, 6, może 7 minut dla nas. Bo nie chcę też, żeby te filmy były za długie, ale też nie chcę, żeby były za krótkie, żeby można było coś tam w nich zawrzeć. Mam nadzieję, że dzisiaj macie piękny dzień i powoli wiosna u Was się pojawia. Myślę, że musimy wejść z takim pozytywnym akcentem w tą serię, także życzę Wam wszystkiego co dobre i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku z jakimś ciekawym tematem, także zaskoczcie mnie, czekam na Wasze komentarze, buziaki, kocham Was, pa pa!
Left to say, but I'll take my And walk away. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away. You bring it all back like you want me to pay, and your eyes, they say I should.